Hej kochani, z tej strony McRobon Stewka i nagrywam wyczekiwany filmik, ponieważ kilka osób wysłało mi ten poradnik, jak bycia polską stewardessą i myślę, że chcielibyście, żebym zareagował. Jak wiecie lub nie, ja jestem stewardem, jestem prawdziwą stewardessą. To już jest moja czwarta linia, także no ja mam dużo doświadczenia, jestem stary, wiecie jak to jest. No tutaj jak widzicie jest użytkowniczka, ona ma na TikToku cesarzowa internetu, ona ma chyba na imię Patrycja. No ma duże zasięgi, także no jestem ciekaw, mam nadzieję, że mówi coś z sensem, sprawdźmy.
Mój nowy poradnik, jak być dobrą stewardessą, opiekować się
No ja nie wiem, w jakich liniach cesarzowa latała, ale no ma ta pani rację, bo jakby naszym zadaniem jest opieka nad pasażerami, także tu się zgadzam.
pasażerami, dbać o pasażerów, troszczyć się o pasażerów,
No to jest prawda.
pokazać im, gdzie jest wyjście ewakuacyjne,
Tak, no to widzę jak w każdej linii, także tak też było w jej linii, no to jeśli chodzi o bezpieczeństwo i wyjścia ewakuacyjne, to jest bardzo ważne dla każdej stewardessy i bardzo często wałkowane na szkoleniach też.
przygotować im dobrą kawę, dobrą herbatę,
Tak, no co prawda to jest jakby dużo stewardess nie lubi tego porównywania do kelnerek, ale prawda jest taka, że nasza praca trochę opiera się też na tym, także no tutaj pani Patrycja ma rację.
dobre jedzenie pokazać im na pokładzie samolotu, gdzie jest catering
No tutaj myślę, że no kurde, ciekawe gdzie ona lata. Właśnie to jest ta kwestia, że co linia to obyczaj, bo każda linia jakby ma swoje prawa. No w moich liniach z reguły my nie pokazywaliśmy, gdzie mamy catering, ale może ona latała gdzieś za granicą?
i zadbać o to, żeby pasażerowie samolotu podczas podróży nie mieli chorób lokomocyjnych
No, generalnie nie chcemy, żeby pasażerowie mieli chorobę lokomocyjną, ale jakby co, służymy pomocą. Mamy tam jakieś apteczki i tabletki i leki, plus zawsze liczymy, że na pokładzie jest jakiś lekarz, żeby pomógł.
i o ich bezpieczeństwo.
Tak.
I przede wszystkim tak, żeby się dobrze czuli, trzeba mieć dobre podejście do tych pasażerów w samolocie i
No to jest prawda. Zawsze się mówi w lotnictwie safety first, czyli najpierw bezpieczeństwo, ale druga połowa to jest właśnie też satysfakcja klienta, pasażera. Bo bez pasażerów nie ma samolotu, tak samo jak bez stewardess. Jakby ktoś nie wiedział.
do ludzi, którzy latają samolotami i powiedzieć młodszym, żeby ustąpili miejsce starszym
No to już takie zasady, że tak powiem, ogólnospołeczne.
pasażerom
No ale tak.
i żeby stewardessy nie brali sobie do siebie hejtu, że ich ktoś hejtuje.
No generalnie dobrze prawi. Czasem jest z tym problem, bo czasem pasażerowie potrafią wejść nam w psychikę i ciężko jest czasem mieć dystans. Ale myślę, że to działa w dwie strony, bo jak pasażerowie mogą być źli i hejterami, tak samo stewardessy też czasem mogą być. Także myślę, że to w dwie strony działa, ale tak.
Wykonywać swoją pracę sumiennie, z powołaniem i nie słuchać ludzi.
No, co do ostatniego punktu, to się trochę nie zgadzam. No, musimy słuchać ludzi, bo na przykład jak ktoś ma jakieś, wiecie, bóle czy coś tam, no to musimy ich słuchać i służyć pomocą na tyle, ile możemy, ale generalnie ze wszystkim innym się zgadzam.
Pozdrawiam serdecznie wszystkie polskie stewardessy. Mam nadzieję, że pomogło. Mój nowy poradnik.
O, jaka słodka. Zgadzam się, pomogłaś pani Patrycja Cesarzowa internetu i mogłabyś otworzyć swoją szkołę. I generalnie dobrze mówiłaś. Myślałem szczerze mówiąc, że będą jakieś bzdury, ale nie było. Pozdrawiam wszystkich i dziękuję za oglądanie.